Krzysztof Ibisz pogrążony w smutku. Zmarła jego ukochana Ewa. Smutne wieści w rodzinie Krzysztofa Ibisza. Znany prezenter umieścił nekrolog, który podpisał razem z siostrą Marią. Nie żyje magister inżynier Ewa Gawrońska-Ibisz, która była jego macochą. drugiego października zostanie pochowana w grobie męża, Władysława Ibisza, ojca Krzysztofa. Krzysztof Ibisz pochodzi z rozbitej rodziny. Gdy miał zaledwie cztery lata, jego rodzice Władysław Ibisz i Mirosława Job Ibisz, osiemdziesiąt pięć litrów, rozwiedli się. Prezenter nie stracił jednak kontaktu z ojcem, który założył nową rodzinę. Choć wychowywałem się z mamą, to bardzo często bywałem u mojego taty, który mieszkał blisko nas, zaledwie jeden przystanek dalej. Odwiedzałem go najczęściej w niedzielę, po mszy świętej. Zapamiętałem z tego okresu, że naszą tradycją było smażenie cebuli na śniadanie. Jedliśmy ją z chlebem, opowiadał Ibisz w wywiadzie dla Dobrego Tygodnia. Władysław Ibisz i jego druga żona Ewa doczekali się córki Marii, która jest absolwentką Uniwersytetu Warszawskiego. Obecnie pracuje jako senior manager w zespole do spraw zrównoważonego rozwoju C w znanej międzynarodowej firmie. Ojciec gwiazdora Polsatu i jego przyrodniej siostry zmarł w dwa tysiące dziewiętnastym roku w wieku osiemdziesięciu sześciu lat. Teraz dołączyła do niego ukochana żona. Z przykrością zawiadamiamy, że odeszła od nas ukochana mama, siostra, przyjaciółka, opiekunka, magister inżynier Ewa Gawrońska-Ibisz, absolwentka Politechniki Warszawskiej Wydziału Elektroniki, pracownik Instytutu Technologii Elektronowej P A N, współzałożycielka jednej z pierwszych szkół społecznych w Warszawie podstawówki numer piętnaście sto. Nauczycielka matematyki i języka angielskiego. Melomanka, czytamy w nekrologu. Pogrzeb macochy Krzysztofa Ibisza. Msza święta żałobna zostanie odprawiona w poniedziałek drugiego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie jedenastej zero zero w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego i Świętej Faustyny przy ulicy Żytniej jeden w Warszawie, po czym nastąpi odprowadzenie do grobu na cmentarzu w Wilanowie. Ewa dołączy do swojego ukochanego męża Władka. Wszystkich życzliwych jej pamięci oraz chcących wesprzeć rodzinę powiadamiamy w głębokim bólu i smutku. Córka Maria Ibisz i Krzysztof Ibisz, poinformowała rodzina.